Siema, z tej strony Fabian, gramy sobie po raz kolejny w Dead Space Remake. Lecimy dalej z seryjką. Ostatnio o tym mówię, skończyliśmy oczywiście, jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to niech wbija właśnie teraz, bo się wyświetla w prawym górnym rogu odcineczek. Ostatni, bo się dużo działo. Łapaliśmy rzęźców, tak się mówi, nie jestem w stanie powiedzieć, rzęźce, o, rzęźców łapaliśmy. I taki śmieci, co lewiatan niby jakiś tam zagradza i trzeba je powybijać. Więc tak, egzotyczna atmosfera, lecimy tutaj.
Prowadzenie nastroju terapeutycznego włączone.
No nie wiem, widzę, tu przyjdźmy w ogóle coś w sklepie ciekawego, jak mówiłem, czy na razie cisza ze strojem. Bardzo ciekawy jestem, na razie cisza. To widzę, zakupmy sobie jeszcze raz ten medykament, bo zużyłem go głupio. Więc okej, 10 tysięcy kredytów mamy. Czy w EQ coś możemy sprzedać? Możemy. To na przykład możemy sprzedać sobie w EQ. To nam da trochę pieniędzy. No i oczywiście to wszystko z tego, okej. Super. No i oczywiście tu jeszcze mamy ekwipuneczek, który mamy zestaw stazy, użyj, pełna staza, super, lecimy. Lecimy dalej, co mamy ciekawego? Co to jest? No to widzę za stwór był. Jakiś wybuchowy? Kolejne! Co to jest do cholery jasnej? Wybuchające to jakieś stwory tutaj są. Co to jest? Coś z zapisu. Co to było w ogóle? Widzę, widzicie to? Jakieś chamy wybuchające były. Dziękuję za zapisik, giereczko moja ukochana. Przyda mi się zaraz zapisik. Mamy tutaj oddział ekologiczny kataklizm. Co to do cholery było? Ta krew fajna w tym stroju jest odwzorowana bez kitu, nie? Proszę bardzo, pomóc panu w czymś? Frytki jakieś, czy coś? Czy... Aha, nie, okej, tylko jego ręka, okej. No dobra, to nieważne. Lecimy dalej. Myślałem, że to jakaś, wiecie, pomoc jest potrzebna czy coś. Bo tak to wyglądało. Coś tu mroźnego, jakieś mroźne rzeczy. Więzeł, dziękuję bardzo. Kredyty kolejne, dziękuję.
Przejście w nieważkość.
Okej. Czy mamy nieważkość? Muszę tu zrobić, to odsunąć. Oj, dziecko, dziecko, dziecko! Karakan mały. Krasnal, kolejny krasnal. A nie mam już te krasnali. Czekajcie. Zmień to, byku, na to. Super.
Jakieś krowy? Co to kurde jest? Jakieś krowy są? Co to widzę w ogóle jest? Jakieś kolce ogólnie, co to w ogóle widzę tutaj mamy? No what the hell? Coś tu płacze. Patrzcie, jakieś mięso z krów, logo Dead Space'a, co to jest w ogóle? Czy ja muszę coś zrobić ogólnie ciekawego? Ja strzyknąłem byku enzym pierwszemu, że stoi czterema chyba strzyknąłem. Co to jest za kurde głupia misja? To muszę tam iść, tak? Czyli tu na razie miałem nie iść, tak? No dobra. W takim razie tam nie idziemy. To nie idziemy, skoro nie muszę, no to nie idę, nie? Takie są reguły. Nie każą, to nie trzeba iść. Lecimy. W takim razie. Wracamy się. Nie wiem, te wenty przerażające, bo przynajmniej poznaliśmy nowego potwora. Jakiś kurde potwór śmiecia, coś powiem. To jest ten sklep. Czekajcie, skoro mam tyle kredytów, to czekajcie. Może weźmy sobie coś jeszcze, zobaczmy w tym sklepie. Przydało mi się to jeszcze ammo do plazmy, najlepiej, żebym kupił sobie jeszcze jedno. No i te pulsacyjne pociski, o. Więzą, nie wiem, tylko kupował więzła, bo stracę dużo pieniędzy na to. Tak, zróbmy sobie. Okej, czekajcie. Drzwi te otwórz po lewej. Tak, bo tam jakieś drzwi do otwarcia, czy jak to działa? Muszę zjechać na dół. Poziom pierwszy muszę zjechać. Zjedźmy w takim razie, bo nie wiem, o co w ogóle tu chodzi. Trzeba zjechać na początek. Przodujmy brońkę sobie, żeby nie mieć problemu, to sobie zbierzmy. No i co? Kredyty.
Wykryto zagrożenie.
To jest rzęziec. Okej. To jest ten śmieć. Bardzo szybko widzę w ogóle tlen spada, więc trzeba bardzo szybko to robić uważnie, to zniszczymy, nie skoczymy jakiś frajer śmieci pierdolony. To zniszcz, okej. Wstrzyknij sobie temu frajerowi. Nie wiem, czy to było w podstawowej wersji, żeby wstrzykiwać takie coś. Chyba było, co nie? Ale nie pamiętam, chyba było. Chyba było, żeby wstrzykiwać im, co nie? To mi się wydaje, że było. Czekajcie, bo kolega zawitać. O, plujek jeszcze dodatkowo, no dobra. Czekajcie chwilę, to zawitajmy to plujka. Uprzejmie zawitaj plujka. Dobra. Dziękuję za przywitanie tutaj w mojej restauracji. Lecimy dalej. Z tym kozakiem. Pokaż macki, frajerze jeden. No i co? I koniec. Okej, ostatni pocisk. Teraz tak, tu wszystko zebrałem. Gdzie muszę iść? Co ty? Frajerze, atakujesz mnie. Gin!
No gin, frajerze, no. Kurde. Ja muszę chyba na niego, kurde, kopniaków strzelać, żeby on umarł, co nie? Jakaś masakra to jest totalna. Co teraz? Za dobro trzeba iść, tak? No przecież szczeknąłem już temu frajerowi to wszystko.
Wprowadzenie nastroju terapeutycznego. Wprowadzenie nastroju terapeutycznego włączone.
Okej, cyk. Ja tu strzyknąłem tą frajerowi już, tak? Tutaj śmiecie wyszły. Ogólnie zbugowałem trochę grę, bo poszło nie po kolei, co widzę. Bo miałem tu po prostu przyjść potem, a przyszłem już, strzyknąłem parężenistowi tutaj strzykawkę z enzymem i tutaj przeszłem dalej, więc zapiszmy grę jeszcze raz. Bo zrobiliśmy więcej progresu niż mieliśmy. Zapis, zapisz. Pamiętajcie, widzę, odcinki tylko w poniedziałki, wtorki i w weekendy. Czasami czwartki też się pojawią oczywiście w tygodniu i w weekendy oczywiście mam na myśli sobotę, niedzielę, bo w piątki robię streamy na moim przesłownym Twitchu. Tam się wyświetla, macie link w opisie, wbijajcie na tego Twitcha, jak chcecie zobaczyć więcej takiego kontenciku, bo tam widzę, robię zajebiste streamy, więc warto obejrzeć sobie. Piątki o 16 codziennie, czy nie codziennie, tylko piątki o 16.
Przejście w nieważkość.
Najczęściej. No i lecimy. Oczywiście zależy ile jest wolnych dni, bo ja dużo wolnych dni, więcej streamków, nie? Na Twitchu oczywiście. Póki nie dostanę bana na Twitchu lecimy, a potem na YouTubie, jeżeli dostanę, co nie? Lecimy dalej. My to w ogóle byliśmy już, przecież co to za kurde jakieś... Jakiś zwrot wydarzeń dziwny. A! Tu coś jest. Nie zauważyłem tego, trzeba otworzyć to.
Wyjście z nieważkości.
O ty śmieciu.
Przejście w nieważkość.
Co tam mnie strzela?
Usunięto zagrożenie.
A ten śmieć! Kurde mać!
Usunięto zagrożenie wykryte.
Wypadł mi stąd. Szykuj, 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 szykuj. Super. Po to jest frajerze już. No nie wierzę. Kurde, jeszcze was brakuje mi, nie? Frajerzy jedni. No mnie zaatakował śmieć z daleka. Co za frajer.
Przejście w nieważkość.
Mnie zaatakował.
Wyjście z nieważkości.
Weź, kurde, mam jakieś tu ammo do wykorzystania jeszcze, czy nie? No tak średnio. Ja teraz. Szóstemu żeńscowi aż. Szóstemu. Ja. Aż szóstemu trzeba, czekajcie, widzę, tu muszę chwilę przerwać. Dobra, lecimy tak, nie, szósty. To mi przeszkadza podczas nagrywek, zaraz, nie wiem, denerwuję się.
Przejście w nieważkość.
Ale okej. Szósty tutaj jest. Teraz tutaj. Ło, kur! Ty frajerze jeden, no znowu. Znowu ty. Dawno się nie widzieliśmy, co kolego, mój drogi? Tego co? Pal się, kurde. Na hita jestem, nie? Zaraz umrę ogólnie tutaj. Zarąbiście, no zaraz umieram. Tak to się dzieje, zaraz umrę, nie? Zarąbiście się bawię, nie? Ja nie mogę, jakie kurde. To są warunki z tych strzelaninach. Zaraz poumieram, a no, super. Na hita jestem.
Wyjście z nieważkości.
Super, tutaj się bawię, zaraz umrę. Nie wiem, po co mówię to piąty raz, sorry. Odwala dzisiaj trochę mi. Nie zapisuję gry, bo ja zaraz umrę, będzie przypał. Ja przeszukałem to frajera? Przeszukałem, no. A, apteczki, super. W końcu, mój Boże. Ten jeszcze frajer tu mnie zawitał. Kolejna apteczka, super. Ja mam dużo apteczek, git. Sklep. Czyli jestem ciekawy, kiedy ten kostium się odblokuje w ogóle. Bo dużo już zrobiłem rzeczy, no nie, jeszcze się odblokował. Ciekawy jestem, kiedy to może się stać. Ale na razie jeszcze nie. Tylko poszło. Z frajerami.
Dobra. Gdzie tam muszę iść? Tutaj. Szósta rzeź jest teraz. A muszę włączyć zasilanie, okej, tych lewych drzwi. Czekaj, to włączmy zasilanie tych lewych drzwi teraz. Lecimy. Do lewych drzwiczek zasilania. Co ja tu przychodzę, to mi coś spotyka, nie? I tyle ammo teraz tracę, że już jest hit. Że po prostu to ja będę zaraz korzystać z miotacza ognia samego, nie? Tu już czemu strzyknąłem. To się pozbyliśmy. Teraz trzeba iść dalej. I tam na górze jest, nie? Pewno się na tą górę dostać, za cholerę nie wiem, nie? Trzeba na dół zjechać. Aha, i tu trzeba zasilanie ogarnąć. Nie jak. Aha.
Wymagana karta dostępu.
Karta dostępu. Wypadł. Nie, nie wystrasz mnie.
Wykryto zagrożenie toksyczne.
Po drugiej stronie jest. Mam 1%. Jest tu warsztat, to rozwalimy, żeby mi tu żaden śmiech nie wyszedł. Widzę, nie ma na razie jak to warsztat, tylko mam kartę układ pokładowych, ładowanie stazy. Szybko widzę, może to ulepszmy. Na szybko ten warsztat zróbmy. Skoro mamy okazję. Lecimy. Karabin, nie, kombinezon. Na szybko, bo tu trochę więcej życia tracę. Jeszcze jeden pasek zdrowia. Piła plazmowa. Pojemność. Dobra. Przeżyjemy teraz to, czy nie? Tak, przeżyjemy, na luzie. Dobra. Lecimy. Leżyliśmy, wychodzimy szybko stąd, bo tu umrzemy zaraz.
Usunięto zagrożenie toksyczne.
Coś tu jest? Nie. To trzeba kartę dostępu ogarnąć. Mamy. Użyj. A nie ma zasilania. Skąd zasilanie mam ogarnąć? Nie wierzę w to, nie? Jak ja mam zasilanie to ogarnąć, widzę w tym momencie? O, mam. Super. Akurat idealnie poszłem tam, gdzie zasilanie było, nie? To sobie rzuć tak. Cicho tam żeńcem. Zaraz po ciebie pójdę. Włóż to.
Przejście w nieważkość.
No chyba cię pogrzało tym, kurde, frajerami jednymi, nie? O kurde. A teraz? Wystartuj. To sobie w ogóle zniszcz.
Wykryto zagrożenie toksyczne.
Tych tam łatwo frajerów małych będę zabijał.
Mówi Liz Cross z hydroponiki. Muszę utrwalić ich życie. Hitaka, Holy, Arsznow, Park, Akrilu.
Do widzenia.
Nie wiem,
Nie będziecie mnie wkurzać.
Widziałam tylko, jak się
Dobra. Ostatni chyba frajer to jest, nie? Ostatni czy nie?
Płuca wyłaniały się. Już jasny.
Dobra, nara.
Jacob, Jacob. Kocham cię. I bardzo się boję, bo wiem, jak zabić Lewiatana.
A tutaj, tak? Dobrze?
Dlatego muszę to zrobić.
Dobrze. Ile minut odcinka? Dobra, lecimy to jeszcze zrobimy może.
Za to, co im zrobię.
Sklep.
Nie ważkości.
Teraz będzie git. W sklepie coś nowego. No jeszcze nie ma, no nie wiem czemu w tym sklepie nic nie ma. Dobra, zabierzmy sobie za gierkę, zakończymy ten odcinek może. Bo będziemy mieli kolejny tutaj pewnie jakiś mocny rzecz, bo to będzie ostatnie, to jest ostatnie przejście w tym miejscu. Będzie coś mocnego, więc dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale, jeżeli ktoś jest nowy. No i o łapce w górę, jeżeli wam się podobał odcinek cały, no i co? Siema do następnych odcinków.